Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Witam zarówno tych obecnych na YouTube, Spotify i w innych miejscach, do których dociera sygnał Strefy Mroku. Skoro jakimś mniej lub bardziej dziwnym trafem jesteście tutaj na tym kanale obecni, no to oznacza, że w mniejszym bądź też większym stopniu lubicie się bać, a te tematy kryminalne czy też ocierające się o tę sferę nie są wam obce. Dlatego też dziś tak na luzie, aby nie przestraszyć was za bardzo, a tak serio to siebie, postanowiłem, że opowiem wam o miejscu, które na samą myśl mnie osobiście strasznie przeraża, zwłaszcza jako osobę cierpiącą na nerwicę lękową. No nie, zdecydowanie <laughs> nie wybrałbym się tam za żadne pieniądze. Powiem wam też szczerze, naprawdę, że ten materiał, który miałem przeczytać tak profesjonalnie jak zwykle, leżał u mnie na pulpicie, pulpicie od chyba października zeszłego roku. No i nie mogłem się zebrać. Jakoś za ciężkie to jest dla mnie, choć pewnie was to zdziwi, no ale ludzka głowa miewa różne kaprysy. Na świecie, a już zwłaszcza w Stanach, nie brakuje takich różnych dziwacznych domów strachów, gdzie po zakupieniu biletu zostajemy zamknięci w jakimś pomieszczeniu na farmie lub polu kukurydzy. Gdzieś ktoś potem goni nas piłą łańcuchową, inni krzyczą, a jeszcze inni wyskakują zza rogu. No ogólnie taka psychoza strachu. Zapewne znacie takie miejsca i słyszeliście o nich nieraz. Wszystko jest tam oczywiście zaplanowane, wywoływane jest to, o ile można tak to nazwać, na potrzebę kontrolowanego strachu. Nie wolno absolutnie wtedy dotykać agresorów, tak samo oni, z tego co wiem, znaczy ci statyści nie mogą dotykać uczestników. No i wszystko po kilkudziesięciu minutach się kończy, strach podobno zazwyczaj szybko mija i zostaje nam wspomnienie plus jakieś pamiątkowe zdjęcia. Jakoś mnie to do końca nie kręci, choć może was dziwić, bo, bo jakby nie było, prowadzę kanał Strefa Mroku. Ale istnieje jednak jedno miejsce w Kalifornii, właśnie o którym dziś chcę wam opowiedzieć i do którego, aby się dostać, w kolejce podobno oczekuje dwadzieścia siedem tysięcy osób. Nie wiem, czy to są prawdziwe dane, bo one się różnią trochę w internecie, jak szukałem. Natomiast no i tak ta grupa robi spore wrażenie. Co więcej, wymagane jest okazanie zaświadczenia o dobrym stanie zdrowia uzyskane od lekarza. Podpisywana jest czterdziestostronnicowa umowa, w której oświadcza się między innymi, że wszystko, co stanie się podczas doświadczenia, dzieje się za pełną zgodą uczestnika i na własną odpowiedzialność. Mało? No to dobra, to jeszcze więcej. Dodatkowo zrzeka się każdy, kto bierze udział, różnego rodzaju roszczeń o odszkodowania.
Więc no trudno w razie jakiegokolwiek problemu móc cokolwiek osiągnąć. No i mowa tutaj, jak być może ktoś już z was się domyśla, albo też jest to dla was nowość, jeśli tak, to <laughs> będzie naprawdę dzisiaj grubo, o mckamey Manor w San Diego, zdecydowanie najbardziej przerażającym domu strachów przez wielu nazywanym salą tortur. I teraz jeśli starsi słuchacze chcą wyłączyć, bo uważają, że będziemy rozmawiać o takich różnych klaunach, którzy wyskakują z boku i tak jak to się dzieje w wesołych miasteczkach i uważają, że są troszeczkę za starzy na to, zdecydowanie poczekajcie. Poczekajcie, dajcie szansę i zobaczycie, co tu się dzieje. Dobrze, konkrety, bo jak wiecie, u mnie jest krótko, ale konkretnie zazwyczaj przynajmniej. Teraz powiem wam, jakie atrakcje czekają na tych, którzy po tym bardzo długim okresie oczekiwania z radością dostają się do tego miejsca i zostają tam zamknięci. Tak, zamknięci, bo tam za bardzo nie ma gdzie uciec, no chyba, a zresztą dobra, o tym za chwilę. Wszyscy śmiałkowie, którzy zdecydują się wziąć udział w zabawie, są między innymi podtapiani, poduduszani, oblewani sztuczną krwią, umieszczani w sztucznych trumnach, sztucznych, trudne słowo, brodzikach oraz zamrażarkach. No i też niejednokrotnie pająki, węże, różne owady spacerują po ich ciele, mimo tego, że oni są związani i w ogóle nie mogą się ruszyć. Wszyscy aktorzy, ci, którzy odgrywają rolę tych zamaskowanych napastników, zmuszają uczestników do jedzenia też tych robaków, wyrywają im włosy oraz rzucają nimi o podłogę. Znaczy tymi ludźmi, tak, nie włosami. Co jeszcze bardziej bulwersuje, to wiele osób no po prostu dopuszcza się różnego rodzaju podczas tego aktów takich fizjologicznych, jak wymioty czy, no, czy zrobienie czegoś pod siebie i tutaj nie ma, że ktoś ze zlitowaniem się popatrzy, po prostu idziesz, niekiedy musisz to zjeść. No to straszny hardcore. Cała trasa w tym wyjątkowym miejscu liczy osiem godzin, czyli trochę jest czasu, a wzięcie udziału w tym doświadczeniu jest darmowe. Nic nie płacimy. Takie informacje przynajmniej są dostępne w internecie. No ale właściciel prosi tylko o datki na schronisko dla zwierząt albo karmę dla jego psów. Na moje tutaj troszeczkę ociepla wizerunek, choć cel szczytny, mega dobry, ale o tym za chwilę, o samym właścicielu i, i jego pieskach. Co więcej, na osobę, która dotrwa do końca, i teraz ważne, czeka nagroda w postaci dwudziestu tysięcy dolarów. No to teraz wyobraźcie sobie, ktoś wam daje wstęp za friko, osiem godzin to praktycznie zmiana w pracy, odrobisz swoje i masz dwadzieścia tysięcy dolarów. No fajna dniówka. No ale teraz wyobraźmy sobie, co tam musi się dziać, skoro podobno nikt z setek, albo jak donoszą niektóre źródła, tysięcy uczestników jeszcze nie wytrzymał do końca atrakcji, jakie właśnie serwuje mckamey Manor.
I teraz pytanie, kto stoi za tak realistycznym pomysłem? Ano stoi za nim pewien mężczyzna. Nie wiem czemu, uduście mnie w komentarzach, ale jakby stała za tym kobieta, to bardziej bym się zdziwił. Russ McKamey to imię szefa wszystkich szefów zarządzających tym miejscem. Russ ogólnie, co trzeba przyznać, faktycznie jest cholernie interesującą postacią. Twierdzi, że nigdy nie palił papierosów, nie pił alkoholu, nie brał żadnych mocniejszych używek, co więcej, nigdy nie przeklina i także nie pozwala na przeklinanie uczestnikom biorącym udział w swoich nawiedzonych wycieczkach. Jeśli ktoś przeklnie, no a wiele osób oczywiście w takich okolicznościach nie może się powstrzymać od różnych epitetów, to wtedy ten oto mężczyzna odejmuje im, karząc gotówkę od potencjalnej wygranej, czyli tych dwudziestu tysięcy baksów, o których wspominałem wcześniej. Dodatkowo Russ rejestruje bardzo dokładnie każdą trasę swoją kamerą wideo, a następnie publikuje na swoim kanale YouTube, więc wszystkie najróżniejsze reakcje uczestników zostają upublicznione, no i można albo im współczuć oczywiście, albo się z nich śmiać. A o takie oczywiście reakcje nie trudno, kiedy agresywne zachowanie prowadzących, do tego światła, muzyka, brak zasad, krzyki, ciemność. Przynajmniej dla mnie to niewątpliwie mieszanka, która jest w stanie zagiąć niejednego twardziela. Sam Russ twierdzi jednak, że za sukcesem i tak sporym zainteresowaniem, w moim odczuciu tego chorego pomysłu, kryje się coś zupełnie innego. Według niego chodzi o umiejętność manipulacji i wpływania na postrzeganie rzeczywistości. Tak. No i teraz pozwólcie, zacytuję jego słowa. Kiedy stosuję hipnozę, mogę umieścić cię w dziecięcym dmuchanym basenie z kilkoma centymetrami wody i powiedzieć, że jest tam wielki biały rekin, a ty myślisz, że on tam naprawdę jest. A więc kiedy masz taką władzę nad ludźmi, każesz im robić i widzieć rzeczy, które chcesz, aby zobaczyli, wtedy może im się wydawać, że to naprawdę się wydarzyło. Wtedy mogą iść do władzy i powiedzieć w zasadzie cokolwiek, a ja muszę się bronić, pokazać materiał i udowodnić, że wcale tak nie było. To mnie uratowało tysiące razy. Zdziwilibyście się, ile osób przez te lata twierdziło, że coś im się stało w środku. Muszę więc tylko pokazać każdemu, kto chce to zobaczyć, nieedytowany materiał filmowy, mówiąc, proszę bardzo, to całe show. Czas, jaki jest potrzebny, jak już wspomniałem na początku dzisiejszego podcastu, do ukończenia kompletnej trasy w tym miejscu, to około ośmiu godzin. Niektóre źródła w sieci podają, że jest to od ośmiu do dziesięciu godzin. Natomiast co bardziej jest interesujące i zdecydowanie bardziej szokuje, to fakt, że średnia, jaką wytrzymują zazwyczaj uczestnicy, to zaledwie osiem minut.
No ale Rus zaznacza, że całe doświadczenie działa wyłącznie na psychikę uczestników, często zresztą w różnych wywiadach obiecuje przy tym, że nie stanie im się żadna fizyczna krzywda, jak i zaznacza, że w każdej chwili przecież można zrezygnować. No i a propos tej rezygnacji, tu też pojawia się jednak sporo niezgodności. Według uczestniczki yy, Lori Brotherton podczas wizyty w nawiedzonym domu, jaką odbyła w dwa tysiące szesnastym roku, powtarzała ona swoje hasło bezpieczeństwa przez kilka minut, zanim pracownicy przestali ją torturować. Następnie trafiła do szpitala z powodu rozległych obrażeń. Wielu uczestników także podczas seansów, z tego co czytałem samemu, ale pod prawdopodobnym wpływem tego, co się działo, wyrywało sobie zęby. Niektórzy używali do tego kluczy hydraulicznych, inni zaś wyrywali sobie włosy. A jak twierdzi sam Rus, robią to przecież oni sami, a nie robię tego im ja. Chyba na YouTube. Chyba tak. Swojego czasu trafiłem na taki anglojęzyczny filmik pewnej kobiety, również uczestniczki, która wycofała się w trakcie trwania przeprawy przez nawiedzony dom. Widać dokładnie, w jakim jest stanie. Tylko kurczę, gdzieś zapodziałem ten link, ale może uda wam się znaleźć. Jednak, jak informuje jeden z komentarzy pod tym filmem, ta kobieta przyznała później, że Rus zmusił ją do mówienia dobrych rzeczy o mckamey Manor i zagroził, że jeśli tego nie zrobi, czyli będzie gdzieś tu szykanować jego pomysł, no to ją pozwie. No a że ta kobieta nie miała pieniędzy ani na sąd, ani na adwokata, więc dla świętego spokoju przyznała się, że zgadza się na to, no, żeby tylko uciec od tego miejsca i, i uwolnić się od tego chorego mężczyzny, jak później mówiła sama. Jeśli też myślicie, że ta niewątpliwa atrakcja swoją lokalizacją kusi, kusiła śmiałków na obrzeżach jakiegoś miasta, to tak nie jest. Zarówno ci bliscy, jak i dalsi sąsiedzi zdecydowanie nie byli w ogóle zachwyceni takim pomysłem, czyli całym tym domem strachu. Liczne skargi, strach mieszkańców, a nawet interwencja jednego z nich z bronią palną, gdyż myślał, że te wszystkie jęki, krzyki, płacze dzieją się naprawdę, sprawiły, że Rus zawinął manatki z San Diego i postanowił przeprowadzić, a właściwie to swój dom tortur do Summertown w Alabamie. Nowi sąsiedzi, jak pewnie również się spodziewacie, no nie przyjęli go serniczkiem i herbatką, co skutkowało regularnymi zgłoszeniami na policję, a nawet groźbami kierowanymi pod adresem samego organizatora. Policja jednak, jak to policja, spokojnie poinformowała wszystkich rozżalonych, że doświadczenie, na jakie godzą się, godzą się użytkownicy, jest w pełni legalne, gdyż nikomu nie dzieje się krzywda, wszystko jest zainscenizowane, a sami uczestnicy na wszystko wyrażają pełną zgodę.
Z kolejnych ciekawostek na temat samego Russa warto przytoczyć tą, że służył w marynarce wojennej przez dwadzieścia dwa lata i to przynajmniej dla mnie przemawia za jego takim zamiłowaniem do perfekcjonizmu i nienagannego przestrzegania i wykonywania powierzonych sobie celów i obowiązków. Zanim jednak trafił do wojska, studiował teatrologię. No, praca reżysera, jak widać, wychodzi mu świetnie. Zamiłowanie do takich dziwnych, chorych praktyk przeszło także na jego wspaniałą małżonkę, przy pomocy to właśnie której rozwijał swój pomysł Domu Strachów i też na którą to mógł liczyć w cięższych chwilach. No, miłość, prawdziwa miłość na dobre i złe. Jeśli myślicie, że usłyszeliście już najgorsze, to jesteście w błędzie, ponieważ istnieje bardzo wiele wątków w sieci, które mówią, że ta już brutalna forma rozrywki jest dopiero początkiem całej piramidy i nieprawdopodobnego ogromu zła, jakie skrywać ma każdy zakamarek serca i rozumu Russa. Filmiki te, które trafiają na YouTube, czy tak do takiego wglądu publicznego, mają być dopiero preludium do tego, co tak naprawdę dzieje się podczas odwiedzin uczestników Domu Strachu. Spróbujcie, nie trzeba zbyt głęboko grzebać w sieci, aby dotrzeć do informacji, jakoby spora część filmików miałaby trafiać do dark web, gdzie niekiedy bajecznie bogaci klienci mieliby kupować ekskluzywne wydania odcinków, takie wiecie, na swoje specjalne zamówienie, w których to starannie wyselekcjonowane osoby, czytaj takie, które łatwo zastraszyć, by nie poszły na policję, stawały się ofiarą znacznie, znacznie bardziej drastycznych praktyk od tych, które możecie zobaczyć na filmikach dodanych na YouTube. Co może znajdować się na takich filmach, jeśli faktycznie istnieją, to już niestety odcinek nie na, na tej platformie, bo nie można. Mogę wam jedynie zaznaczyć z tego, co czytałem, a o czym no nie mogę tu powiedzieć, że wyrywanie paznokci na żywca, zjadanie własnych wymiocin lub odchodów, czy łamanie kończyn to nie najstraszliwsze rzeczy, jakich miałby się dopuszczać właściciel domu tortur, wraz ze swoimi pomocnikami, aktorami, którzy de facto są podobno w większości osobami z całkiem ciekawą historią kryminalną. Takie informacje serwuje na temat tej sprawy internet. Ile w tym prawdy, to też liczę na was w komentarzach, bo może komuś z was udało się dotrzeć jeszcze głębiej i zna inne ciekawe newsy na temat tego okropnego miejsca. Kiedyś wiem, że powiedziałem podobnie i ktoś zarzucił, że jak to jest, że przygotowywuję odcinek i odsyłam wszystkich do, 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 do źródeł, do grzebania dalej. No tak, na tym to polega, ponieważ nikt z nas, podcasterów, nie jest alfą i omegą i tak naprawdę nigdy nie ma gwarancji, że odcinek jest przygotowany mega perfekcyjnie w stu procentach, ponieważ Już za chwilę może pojawić się jakiś kolejny news, który kompletnie zmieni e, wgląd na tę sprawę. Skupmy się jeszcze na dzieciach mężczyzny, a ma ich troje. No, te słodkie dzieciaczki przyznały, że tatko lubi popatrzeć, jak dzieje się krzywda innym ludziom, przy tym kocha być w centrum uwagi, a im dalej się posuwa, tym głośniej o nim słychać. No piękne słowa od swoich bąbelasków, nic tylko broda ku górze i wymyślać coraz to inne atrakcje dla śmiałków. Jak na ten moment plan przynajmniej tego oficjalnego, emocjonalnego toru przeszkód uległ zmianie. Jak informuje sam właściciel, którego to dziś poznaliście, pozbył się on także oferowanej nagrody, gdyż przyznał, że przyciągała ona nieodpowiednie osoby do poddania się pokonania domu strachu. Całość jest obecnie znacznie łagodniejsza, a czas doświadczenia uległ znacznemu skróceniu. Media donoszą, że Roos planuje kolejną przeprowadzkę ze swoim pomysłem, tym razem do mnie, do Wielkiej Brytanii. Ale nie, nie namawiajcie, nie namawiajcie naprawdę, moja noga tam nie zagości. Jeśli chcecie, zapraszam, nawet pomogę tutaj ogarnąć, jeśli coś trzeba <laughs> będzie potrzeba. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym całym domu strachów i czy zgodzilibyście się, aby was tam zamknięto. Zachęcam was także do dokładniejszego zbadania tego tematu, jak już wspomniałem wcześniej, na własną rękę, gdyż jak mówię, no nie o wszystkim, a znalazłem jeszcze dużo ciekawych rzeczy, yy, których się dowiedziałem. No nie mogę wam tutaj powiedzieć z wiadomych wam powodów, no YouTube jednak na niektóre treści nie reaguje zbyt dobrze, ale pozdrawiam wszystkich szefów i stosuję się do regulaminu bardzo grzecznie. Bardzo grzecznie również żegnam się z wami. Mam nadzieję, że dzisiejszy nieco inny odcinek wam się spodobał, taki bardziej na luzie, chociaż nie wiem, czy na luzie można mówić o miejscu takim, o którym usłyszeliście. Pozdrawiam was gorąco i do usłyszenia w kolejnym odcinku już niebawem na kanale Strefa Mroku.